Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj sobie zrobimy kawę mrożoną z lodami. A więc tak, mamy lody. Lód w kostkach. Najpierw bierzemy lody. Dajemy do pucharka. Waniliowe albo śmietankowe jeszcze damy. Tak. Trochę przesadziłem, trochę za dużo. Ok. Dobra, będzie. Teraz lodu. Dobra, poleciało. Mamy lodu. Lodu. Kawę już sobie naszykowałem wcześniej. Tak. Zalewamy kawą naszykowaną wcześniej. Ok. Śmietanka. Mam nadzieję, że w te upały się nie skisiła. Jak to się nalewało? Przez korek nie mogę tak nalać, a to było tak. Dobra, śmietanka, ok. Będziemy mieli pyszną kawę mrożoną. I cukier. Dwie łyżeczki cukru. Chociaż to i tak już jest słodkie. Ale nigdy za dużo cukru. Dobra, mamy naszą kawę, mieszamy, tak. Takie coś pija. No, to smakujemy. Na zdrowie. Pychota. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Na razie, papa. Łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie. Pa!